Co my tu mamy?
Superliminal. To jest taka gra. To jest w pół drogi między Portalem a tą drugą grą o gościu, który chodzi cały czas w biurze do przodu. Pamiętacie, jak to się nazywało? To miało wyjść na konsolę w tym roku.
W biurze do przodu?
<laughs> Kurczę, zapomniałem teraz tego tytułu.
Sokoban.
O gościu, który chodzi po biurze i narrator cały czas coś mówi w tle.
Stanley Parable, tak? O tym mówisz, czy?
Stanley Parable, tak.
Okej.
Tak.
Chodzi gość do przodu, <laughs> okej.
<laughs>
To mogłeś to dużo prościej mi opowiedzieć, ale wybrałeś, okej.
No więc to jest jakby w pół drogi właśnie między Portalem a Stanley Parable. Portalem dlatego, że cała gra ma otoczkę testu. Zresztą jest jakieś backstory o firmie, która leczy problemy psychiczne jak i każde inne poprzez sen. I wprowadzają pacjentów w stan snu i w czasie snu przeprowadzają na nich testy.
Terms of service accepted. Congratulations on falling asleep. Welcome to Somnasculpt.
To nie jest długa, długa gra i podejrzewam, że przy następnym posiedzeniu ją skończę, natomiast wszystko to, co grałem do tej pory, to cały czas jest w fazie snu, w sensie zaczynasz grę już śniąc.
Your progress may be monitored by qualified specialists. This orientation will adapt you to iLids, our interactive, lucid induction dream state in which you retain full consciousness and control.
I tak jak mówię, to wygląda z portala zaczerpnięte jest to, że to jest test, bo wchodzisz do kolejnych pomieszczeń, przynajmniej na początku i głos w stylu GLaDOS ci podpowiada: dzień dobry, teraz śnisz, będziemy tutaj się opiekować tobą, rozwiążemy taki problem, należy postępować w ten sposób i te komentarze stają się z czasem coraz bardziej abstrakcyjne.
Mhm.
Jest również ten element, w którym się wymykasz z tego testu. I to dzieje się zdecydowanie szybciej niż w samym portalu, czyli upada ta fasada testu i nagle się okazuje, że ściana się w jednym pokoju przewraca i się okazuje, że to nie jest prawdziwy pokój, tylko scenografia, jak na scenie, nie?
Tum, tum, tum.
I w zasadzie zaczynasz się częściej poruszać
Confirm. You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
po zapleczach tego budynku niż po samych testach. To się cały czas przeplata.
Please note that I am the standard orientation protocol, and that my voice has been explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team.
Tak długo jak jesteś w ramach jednego pomieszczenia z danego testu, to wszystko wygląda powiedzmy jak w hotelowym lobby, takim maksymalnie uproszczonym, w tle gra przyjemna muzyczka.
I do not care.
Jak tylko zrobisz krok poza te komnaty, nagle się robi taki dość nieprzyjemny, ciemny, smutny ambient.
Natomiast ze Stanley Parable jest to, że no co chwilę się budzisz w łóżku, nie? Co chwilę się budzisz w łóżku, wyłączasz budzik, który cię budzi, on cię co chwilę budzi o godzinę później, o godzinę później, czyli to jest, mam wrażenie, to jest...
A to jest Dzień Świstaka, czy...
No właśnie nie, znaczy część się powtarza, to budzenie się w łóżku, ten pierwszy korytarz, ten hall, zanim dojdziesz do pierwszego testu, to wszystko wygląda za każdym razem identycznie, ale potem wchodzisz do pierwszej komnaty testowej, potem gdzieś wychodzisz poza tą komnatę na zaplecze, potem znowu do komnaty. Do tego dochodzą jeszcze wiadomości na kasetach nagrane i zostawione przez jakiegoś profesorka i oczywiście ten profesorek wydaje się być w opozycji do tego głosu GLaDOS, który cię instruuje. Ja jestem, nie wiem, tam szósty, siódmy etap i ilekroć włączam tą taśmę od profesorka, gdzie on się za każdym przestawia.
During eyelids, you will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a dream.
Dzień dobry, tu profesorek taki i taki, bierzesz udział w teście.
Evidence: I have already informed you that this is a dream.
Wciąż nie mam dla ciebie nowych informacji, ale doszliśmy do wniosku, że wolisz częste powiadomienia o tym, że jest brak informacji, niż żadnych informacji, nie?
You did not wake up. Please complete the remaining orientation activities.
I w zasadzie nie wiadomo o co chodzi. Natomiast największy ból głowy to jest mechanika, ten loop, w jaki sposób rozwiązujesz te zagadki, w jaki sposób rozwiązujesz testy. Bo gra bazuje, i to jest cholernie abstrakcyjne i to jest ciężko opisać. Gra bazuje głównie na perspektywie. Czyli nie wiem, czy widzieliście kiedyś filmy, jak kręcono Władcę Pierścieni.
Warning, you have deviated from the orientation pathway. At the Pierce Institute, patient safety is a keynote in our corporate priority A variable degree of force can and will be authorized to ensure patient safety.
Elijah Wood nie miał pół metra wzrostu, a ten, jak się nazywa aktor, który Gandalfa grał, Sir,
Please return to the
Rowan Atkinson.
no nieważne,
orientation pathway.
A, ten, no pamiętam.
Gandalf nie miał 3 metrów wzrostu, prawda? A mimo wszystko byli w jednym kadrze.
Tak.
I to się kręci tak, że Gandalf siedzi na przykład bardzo daleko albo bardzo blisko, a Frodo siedzi bardzo daleko od kamery albo bardzo, albo bardzo blisko. Kamera to, jak widzisz to w kadrze, to się wydaje, że oni siedzą naprzeciwko siebie i patrzą sobie w oczy, a tak naprawdę jeden siedzi 3 metry głębiej, nie?
Mhm.
I tak działa właśnie ta gra. Czyli wchodzisz do pomieszczenia i widzisz, że schody są, że wyjście, którym masz wyjść, jest na wysokości 3 metrów na przykład. A na środku stołu leży koło sera z wykrojonym jednym klinem.
All environments perceived during eyelids should reflect a typical mental state.
I podnosisz ten kawałek sera i podnosisz
If you believe your mental state was compromised by Somnasculpt, please provide a comprehensive, rational explanation in your post-procedural survey.
go do góry i puszczasz go. I skoro on u góry był taki mały, to zanim zleci na dół, żeby perspektywa była prawidłowa, to będzie miał już 2 metry długości.
Completed surveys may be eligible for a gift card.
Podnosisz go jeszcze raz i zrzucasz go jeszcze raz. Skoro na wysokości 10 metrów był tak mały, to zanim zleci na dół, to będzie o tyle wyższy. I się okazuje, że zatuje teraz już klin sera, który ma 5 metrów długości. I teraz go możesz podnieść i z tego klinu sera sobie zrobić po prostu rampę.
<laughs> Sprytne.
I często to jest tak, na przykład, nie wiem, że <clears throat> no to jest z tą rampą to jest najprostszy przykład, no ale są też takie klasyczne jak w portalu, że musisz wcisnąć na przykład przycisk, żeby się otworzyły drzwi, ale jak zejdziesz z tego przycisku, to drzwi się zamykają, więc bierzesz jakiś przedmiot, ale okazuje się, że jest za mały, że jest za lekki, to znowu go sobie albo zwiększasz, albo zmniejszasz, żeby spełniał te konkretne wymagania, które są ci potrzebne w danej chwili. Potem dochodzisz do takiego momentu, że na przykład wchodzisz do pokoju i na środku pokoju jest domek dla lalek. I zaglądasz do tego domku dla lalek i widzisz, że w środku jest wejście. No a ten domek jest za mały, żeby do niego wszedł. No to go podnosisz, powiększasz go sobie i wchodzisz do tego domku dla lalek. Ale podchodzisz do tego wyjścia i się okazuje, że nie możesz wejść do tego wyjścia, bo go za bardzo powiększyłeś i jesteś za mały względem tego domku. To wychodzisz z niego, zmniejszasz go sobie trochę i wchodzisz do niego z powrotem, żeby sięgnąć klamki na przykład, nie?
Oho. Czyli cały czas grasz perspektywą, tak?
Tak, do tego potem dochodzą jeszcze takie mechaniki z klonowaniem, na przykład zaczynasz klonować przedmiot. Na przykład podchodzisz do drzwi i widzisz, że to są drzwi z wyjściem, więc normalnie wciskasz use, żeby je otworzyć, one się nie otworzyły, tylko się sklonowały.
Please stand by for polite recognition on your completion of the Somnasculpt orientation.
Zasada jest taka, że każdy kolejny klon jest odrobinę mniejszy.
You did it. To maximize the time allotted for your therapeutic journey, please do not delay in proceeding through the final doorway as indicated.
Więc klikasz, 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 klikasz tam 50 razy na te drzwi i robi się takie domino od największych drzwi do najmniejszych, nie?
Mhm.
I nie wiesz, co masz zrobić. Kurczę. Ale okej, zrobiło się to domino, to w zasadzie zrobiły ci się schody, po których możesz wejść i okazuje, że u góry nie ma ściany i po prostu po tych schodach przeskakujesz przez te drzwi. To naprawdę <laughs> ciężko jest to wyjaśnić, to o wiele łatwiej jest zobaczyć, a jeszcze łatwiej zagrać, ale powiem wam, że czasem normalnie głowa boli, jak nad tym dumam. Są takie momenty, że się zatrzymuję na 10, na 15 minut i kombinuję, jak zrobić. Czasem jest tak, że na przykład przedmiot, że idziesz korytarzem i widzisz, że na środku korytarza stoi wielki pionek od szachów, nie?
Mhm.
Myślisz sobie, ale wielki pionek, ale jak zaczynasz do niego podchodzić, to nagle się okazuje, że po nim idziesz. On tam wcale nie stał.
On jest, narysowany w tej perspektywie, tak?
Tak, on jest narysowany w tej perspektywie. Innym razem jest tak, że potrzebujesz jakiegoś przedmiotu, ale nie możesz go podnieść, bo on jest namalowany na ścianie, ale musisz znaleźć takie miejsce w pokoju, żeby wszystkie jego elementy się nałożyły i wtedy jak on będzie kompletny, jak ten w Senua były takie, tak, to dopiero wtedy możesz go chwycić i wyciągnąć z tej ściany i on nabiera wtedy przestrzeni.
Możesz go chwycić, tak?
Innym razem jest tak, że gra cię robi w konia na przykład i widzisz, że to jest przedmiot, który zwykle mogłeś podnosić, podnosisz go, a on się rozpada, bo się okazuje, że jest pusty w środku.
Okej.
Innym razem wchodzisz do pomieszczenia i te same przedmioty są na przykład widzisz, że są przybite gwoździami i przywiercone do ziemi, żebyś nie mógł podnieść. Czasem jest tak, że idziesz korytarzem i widzisz, że coś ciekawego leży na podłodze, myślisz, o fajne, podniosę. Próbujesz podnieść i wyrywasz razem z częścią podłogi i zapadasz się i spadasz pod test, nie? Także gra po prostu gra tobą czasem. Takie drobne rzeczy, na przykład, że jak pojawia się ekran ładowania, no to masz czarna plansza, biały napis loading i trzy kropki, dot, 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 nie? Tam za chwilę się pojawiają i zamykają.
Mhm.
Ale po powiedzmy pół godziny gry nagle te kropki zaczynają iść bez końca w prawo i zastanawiasz się, o co chodzi, nie? Także po prostu bawią się tobą, nie? Przez cały czas. Jest kilka takich momentów, jak wychodzisz poza granicę testu, że robi się, no horrorowato to mocne słowa, ale zaczyna się robić tak, wiesz, trochę, trochę, trochę creepy. Widzisz jakieś uchylone drzwi, podchodzisz, to jak w P.T. nagle się zamykają. I wtedy się, wiesz, ciarki przechodzą
Oh no. Ale to nie jest horror, nie?
po plecach. Nie, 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 nie. To nie jest horror, tylko ma kilka takich motywów.
To nie jest tak, że coś cię goni cały czas po tym, że musisz na czas to
Nie, to
Nie, nie, nie,
robić.
wyścigi są w sumie.
nie, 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 absolutnie. Ale fajnie się można bawić tą perspektywą. Na przykład podchodzisz do automatu z napojami, wybierasz sobie puszkę, wiesz sobie, trochę mała ta puszka, podnosisz ją nad głowę, spuszczasz na dół, już jest wielkości puszki, nie wiem, z brzoskwiniami, nie? Podnosisz jeszcze raz, już jest wielkości kosza na śmieci.
Mhm.
Podnosisz jeszcze raz i jeszcze raz i za chwilę toczysz taką wielką puszkę jak walec, nie? A bez względu na to, jak co jest duże, to dla ciebie nie ma wagi, nie? Nigdy, nigdy nie masz problemu, żeby to podnieść i to cię nigdy nie może zabić, jak na ciebie spada. Czyli nawet jak sobie spuścisz taką na głowę taką ciężarówkę, która jest wielka jak betoniarka, to nic ci się nigdy nie stanie, nie?
O, okej.
Także bardzo fajna gra. Wizualnie jest dość... Nie jest brzydka, ale jest uproszczona. W sensie wszystko jest bardzo umowne. Wszystkie pomieszczenia testowe mają te same tapety na ścianach, wszystkie pomieszczenia poza testem. Jak się wyrywasz z tych ram, to są te same drzwi, te same tekstury wszędzie. Wystrój tych pokoi jest bardzo skromny. To nie jest ładna gra, nie jest brzydka, tylko wszystko jest bardzo, bardzo umowne. Tu bardziej chodzi o mechanikę, o kombinowanie, o znajdywanie odpowiedzi niż chodzenie, opowiadanie o jak ktoś to ładnie zrobił, nie? Tu posadził kwiatka, a tu pomalował. <laughs> Jeszcze jedna fajna rzecz mi się podobała.
Którymś razem byłem zamknięty w pomieszczeniu, nie wiedziałem żadnego przedmiotu, nie mogłem podnieść, a potrzebowałem coś, żeby się spiąć wyżej i łaziłem chyba 10 minut przez to pomieszczenie, a spojrzałem do góry, się okazało, że był przeszklony dach i jeden świetlik był uchylony, można było sobie księżyc ściągnąć, nie?
O, wow.
I ściągasz sobie chwytasz sobie ten księżyc, powiedzmy, jak go ściągniesz do siebie, jest wielkości piłki plażowej. Okazuje się, że na tym księżycu był domek, coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze i z tego księżyca ściągasz ten domek, rozwalasz go do wielkości normalnego wejścia, przez które możesz przejść.
My name is Dr.
Także bardzo, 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 bardzo abstrakcyjne, a przez to no nie ma uniwersalnego przepisu na to, jak grać i jak rozwiązać każdą zagadkę.
Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special. So special, in fact, that we have no idea where you are.
Więc jeżeli ktoś lubi główkować, ktoś lubi te gry w klimatach Portala i Stanleya i to zarówno przez tego loopa, przez tą niewiadomą, przez tą zagadkę, ale i przez same testy, to bardzo polecam.
Not to worry, we're working on it.
To jest naprawdę solidnie wykonana gra. No ja grałem, ja wiem, z 3 godziny może i podejrzewam, że jestem odrobinę dalej niż za połową, ale ta gra ma dwa achievementy. Jeden za przejście w godzinę, a drugi za przejście w 30 minut.
O.
I to się da zrobić. Nie? Jak już wiesz jak i lecisz, to to się da zrobić.
Okej.
Nie?
Okej.
I achievementy są całkiem, całkiem fajne, jeżeli to was interesuje. Takie z jajem i się domyślisz, nie?
Nie, nie interesuje.
Kilku rzeczy.
Okej.
Także warto. Polecam tą grę, ja się naprawdę dobrze bawię.
Fajnie.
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 Jestem zainteresowany.